BMW dosłownie obfituje w nowościach. Przed nami najnowszy model BMW R1300R. Bardzo fajnie się nazywa, ale co ciekawe, jest w takim pięknym niebieskim kolorze Exclusive. No, ciekawa nazwa, nie będę ukrywać, ale przejdźmy do konkretów. Tego typu jednoślad to troszkę mniejszy brat modelu RS. Dodatkowo, jakby tego było mało, mamy do czynienia ze świetnym nakedem, który nie ma czaszy przedniej, ma doskonały skręt kierownicy i jest mega ergonomiczny. Ja mam 1,76 m wzrostu i na RS-ie miałem tak paluszki naciągnięte, a tutaj pełna stopa z jednej, z drugiej strony idealnie jest przyłożona, dolega do gruntu. Ok, jakby tego było mało, mamy wielki bak. Tutaj macie informację, ile ma litrów paliwa. Ponadto wszystko do dyspozycji mamy wielkie serce o mocy 145 koni mechanicznych i uwaga, szalonych 149 Nm. No ja już przyznam szczerze, jestem zakochany, bo zawsze uwielbiałem jednoślady o dużych serduszkach. Tak to jest, jak się przez prawie 5 lat jeździ 125, a później człowiek się przesiada na większe, większe i większe pojemności, więc jak człowiek słyszy 1300, to już mu się ręce trzęsą, jest cały zachwycony. Dodatkowo system keyless, który pozwala na to, że kluczyk mamy w kieszonce i motocykl uruchamia nam tutaj cały pakiet informacji. Dodatkowo również mamy zoptymalizowaną manetkę, która pozwala na to, że szybko i łatwo poruszamy się po całym menu. Oczywiście aktywne zawieszenie w części przedniej, części tylnej. W tylnej mamy również ciekawy wahacz z jednej strony oraz wał kardana. To nie wszystko, moi drodzy, ponieważ za bezpieczeństwo odpowiada układ hamulcowy Brembo, wykończony bardzo fajnie i bardzo wysoko, również przewodami w oplocie stalowym. To jednak nie wszystko, ponieważ futurystyczny design tego motocykla jest, powiem Wam, bardzo kontrowersyjny. I tutaj czekam na Wasze komentarze, co sądzicie o tym przodzie, ale jeżeli chodzi o muskulaturę, to to jest jak dla mnie poezja i jestem zakochany, no bo te piękne boki, dodatkowo również tył, no i dosyć taki intrygujący przód powoduje, że mamy do czynienia z jednej strony z jednośladem, którego parametry w pewien sposób można przewidzieć, prawda? Bo nakedy są już z nami od wielu, wielu lat, ale tutaj nie mamy sporta, tak jak S1000R czy też M1000R, tylko mamy taki motocykl naked, ale w połączeniu z takim fajnym pazurem i zacięciem.
Wiemy, że jest bardzo szybki. Przyspieszenie od 0 do 100 to 3,25 sekundy. Wiemy, że ma niski środek ciężkości, bardzo fajną skrzynię biegów. No i cóż można dodać więcej? Chcielibyśmy go mieć do jazdy testowej, ale to jest jedna, jedyna sztuka, która obecnie przyszła, więc jeżeli ktoś marzy spełnić swoje jednośladowe marzenie, no to motocykl jest i czeka do wzięcia. Jedna sztuka od ręki. BMW Motorrad M-Cars Józefa Konrada na pierwszym piętrze. Ja mam nadzieję, że w przyszłości te motocykle pojawią się do jazdy demonstracyjnej i nie mogę się doczekać, ponieważ rodzina BMW, motocykli BMW bardzo mocno się rozrosła. No i powiem Wam, że wygląda fajnie, imponująco. Także jeżeli macie pytania, to sekcja komentarzy dla Was, ale lepiej przyjść, porozmawiać z Markiem, Jakubem albo Szymonem i przymierzyć się do tego motocykla i zobaczyć, jaki on jest fajny, bo mi się strasznie spodobał i nie ukrywam tutaj swojej euforii na temat tego jednośladu. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!